Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj wybierzemy się na południe od Londynu. Chciałbym pokazać kilka miejsc, gdzie możemy pojechać, a są bardzo blisko. W zasięgu godzinnej lub dwugodzinnej podróży z centrum Londynu. Jak widać, okolica jest dzika wręcz. Czekają nas ładne wzgórza, piękne widoki, no i nadchodząca wiosna. Zapraszam, Maciej. W tym odcinku wybierzemy się na jednodniową wycieczkę na południe Anglii, do Parku Narodowego South Downs. Podróż rozpoczynam ze stacji kolejowej London Bridge. Moim celem jest miasteczko Hassocks, lecz kupuję bilet do dalszej miejscowości Brighton. Nie jest on o wiele droższy, a pozwoli mi na skorzystanie ze wszystkich stacji na linii London Bridge-Brighton, co może się przydać w drodze powrotnej. W ofercie Super Off-Peak Tickets, przewidzianej na weekendy i święta, bilet w dwie strony kosztuje 10 funtów i 50 pensów. Podróż pociągiem trwa około godziny. Pieszą wędrówkę rozpocznę z miejscowości Hassocks, skąd przejdę na południe do miejscowości Clayton, a następnie, podążając szczytami górek w kierunku wschodnim, dotrę do miejscowości Lewes. Przede mną około 18 km trasy. Witam Państwa serdecznie, to ja Maciej. Spotykamy się po raz kolejny, Podróże z Maciejem. Dzisiaj wybraliśmy się na południe Anglii, południe od Londynu.
Do parku South Downs. Jest tutaj kilka ścieżek, które można przemierzyć i zobaczyć okoliczną przyrodę. Ja dzisiaj wybrałem się do miejscowości Hassocks, z której to zamierzam pokonać około 20 km pieszo po górkach i lasach i skończyć wycieczkę w miejscowości Lewes. Póki co udało mi się dotrzeć do tej pierwszej miejscowości, z której powoli wychodzę. Zrobiłem tylko małe zakupy. Trasa jak na razie jest dość bagnista, już Państwo zobaczą. Póki co zmierzam na południe, potem odbiję trochę na wschód i spodziewam się pięknych widoków i dobrego dnia. Nie wiem, ile widać, ile nie widać, aczkolwiek tam właśnie dzisiaj zmierzamy. Jest to coś w rodzaju połoniny, lecz bardzo niskiej. I samym jej szczytem przejdziemy w tamtym kierunku na wschód. Widać już pierwsze objawy wiosny, tutaj bardzo obficie. Niektóre drzewka kwitną, rośliny zaczynają rosnąć, zielenić się. Wszystko bardzo to dobrze wygląda, szczególnie w dzisiejszym pięknym słońcu i temperaturze około 14 stopni. Nic, idziemy dalej. Po kilkunastu minutach spaceru dochodzę do Clayton. Stąd rozpocznie się wejście na górkę. Trafiam też na kościół, który od razu zwraca na siebie uwagę staro wyglądającymi murami i grobami. Okazuje się, że kościół pochodzi z XI wieku, a w nim jedne z najstarszych w Anglii malowidła ścienne, datowane na wiek XII. Całość wraz z cmentarzem to warte zobaczenia miejsce, szczególnie że w Polsce trudno natknąć się na podobne obiekty. Po wejściu na górkę mogę w końcu nacieszyć oko widokiem na całą okolicę. Na horyzoncie dostrzegam także wiatraki. Nazywają się Jill and Jack. Jeden z nich ma już prawie 200 lat.
Na szczycie obieram kierunek wschodni, tym samym wchodząc na szlak zwany South Downs Way, który ciągnąc się przez 160 km biegnie przez park o tej samej nazwie i jest jednym z 15 długodystansowych szlaków Wielkiej Brytanii.
Człowiek po pieszej podróży, szczególnie pod górę, staje się głodny. Na szczęście czas na posiłek. Tutaj herbatkę. Taka dobra, ciepła.
Należy powiedzieć kilka słów o parku South Downs. Został on utworzony zaledwie w 2011 roku. Rozciąga się z zachodu na wschód na długości 140 km między miastem Winchester a Eastbourne. Część parku, w której jestem, jest zbudowana z kredowych wzgórz, które kończą się urwiskiem nad morzem. Trasa, którą pokonuję, jest bardzo przyjemna. Idzie się lekko i z uśmiechem na ustach. Po drodze nie brakuje polan o atrakcyjnym położeniu, gdzie można zorganizować sobie przerwę na posiłek, piwko, krótką drzemkę lub po prostu posiedzieć i popatrzeć w dal. Aż trudno uwierzyć, że zaledwie kilkadziesiąt minut drogi pociągiem stąd leży wielkie i huczące miasto Londyn.
Proszę Państwa, tutaj na samej górze, jak widać, znalazłem kupę gnoju. Śmierdzi. Nie wiem, co ona tutaj robi, ale no, zaskoczyła mnie. Pozdrawiam.
Znalazłem bardzo ładną polanę za wiatrem, z ładnym widokiem, jak widać. Idąc właśnie wzdłuż drogi, zacząłem sobie śpiewać piosenkę i wymyśliłem piosenkę dzisiejszej podróży. Bardzo prosta, skoczna i wesoła. Postaram się zanucić. Uwaga. Idę, idę, idę po ścieżce wąskiej. Idę, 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 a przede mną świat. Patrzę, patrzę, patrzę na błękitne niebo. Patrzę, patrzę, patrzę na zielony las. Właśnie w tej chwili mamy przyjemność patrzeć w kierunku południowym. Dotychczasowe widoki zwrócone były w kierunku północnym, w kierunku Londynu. Kierunek południowy jest o tyle ciekawy, że w odległości około 10 km od miejsca, w którym stoję, jest już morze. Można tam oczywiście dojść jedną ze ścieżek. Za moimi plecami piękne rośliny zwane evergreen. Wiecznie zielone, porastają tutejsze drzewa. Idąc wzdłuż szlaku, tuż przed zejściem do miasta Lewes, trafiamy na strome zbocza o białych ścianach. Okazuje się, że to pozostałości po kopalni kredy. Rozkwit przemysłu kredowego w tych okolicach przypada na wiek XVIII i XIX. Kredę wypalano, z czego otrzymywano wapno. Następnie wszystko transportowano rzeką i koleją. Wapna używano głównie do nawożenia ziemi. Teraz zamiast kopalni witają nas strome zbocza i pamiątki nieoficjalnych imprez mających tu miejsce. Jest to też znakomite miejsce na nieprzewidziany biwak.
So Scarborough Fair.
Dzisiaj na obiad rybka z kanapką. Do tego herbata. Super. Zdobywamy jeszcze zamek w okolicznym miasteczku Lewes, albo coś w tym rodzaju, nie wiem, jak to się wymawia. I to będzie koniec naszej podróży. Stąd przemieszczę się autostopem lub czymś innym do stacji pociągu, gdzie przyjechałem. A tutaj jeszcze brama zamku. Pora ruszać w drogę powrotną. Przy początkowych zamiarach na sprawdzenie, jak funkcjonuje komunikacja autostopowa w Anglii, ostatecznie trafiłem na autobus, który zawiózł mnie do większego miasta, którym jest Brighton. Kupienie biletu na dłuższą trasę pociągu się opłaciło. Naszą wycieczkę kończymy w Brighton. Powoli wracam do domu, idę na stację, na pociąg, a za mną Brighton Pier, czyli molo tutejsze. Tego plaża, ładny zachód słońca, był dobry dzień. Do zobaczenia w kolejnych filmach.